Hej wszyscy, przepraszam, że nie było tak długo filmów, ale po prostu wiecie, szkoła i po prostu nie mogłam. No, po prostu dużo nauki, wiecie jak to. I nie zdradzę, w której klasie jestem, bo na razie nie chcę. Tutaj mamy podwórko. I ten domek przed chwilą zrobiłam. Tutaj mają salon. <clears throat> Tutaj mają taką jadalnię. Tutaj mają wejście i wyjście. To nie tak, że jak powiem wejście, to jest tylko wejście. I będzie przy nas też mała Gryzelda, która mogliście słyszeć na wielu filmach, która sobie śpi. Oczywiście, że śpi. Bo co ma robić w dzień, jak nie spać? Wiem, malutka. Jedziemy na trzecie piętro, potem jedziemy na drugie, bo na drugim się zacznie cała akcja. Tutaj jest pokój nastolatki i to jest nastolatka, ma 13 lat i się nazywa Kaja. Ma tutaj tyle ciuchów, interesuje się treningami różnymi. A postawimy jej tutaj bieżnię. A co nam szkodzi? A co to nam szkodzi? Nic nie szkodzi. Zresztą to jest ślizg darmowy. No. Piesek potwierdza, że może mieć bieżnię. Więc jak piesek potwierdza, to znaczy, że może mieć bieżnię. Tutaj mamy łazienkę. Oj, chusteczkę zapomniałam na przebiegu. Dobra. Tutaj mamy właśnie tę łazienkę. Windę i coś jeszcze zapomniałam dodać, który się przyda w jutrzejszej historyjce może. To jest taki telefon ze szpitala. Możecie go znaleźć dosłownie na każdym piętrze, wystarczy, że macie to kupione w szpitalu. Tutaj ma mama taką szafkę z ciuchami, telefonem i tata ma taką torbę. Mama się nazywa Julka. Tata się nazywa Andrzej. Malutka 3-miesięczna Lili. 5-letnia Nela. Nela to jest taka zwariowana trochę i kocha różowy i kocha kropki. Dobra, wstaję. Jeszcze go nie budzę. Bo mama później do pracy, więc dlatego go nie budzę.
Okej. No. Myślę, że woda jest ciepła i postawimy jeszcze jedną rzecz. I to jest tak. O. W sumie to dwie jeszcze. Dwie. Bo patrzcie, inaczej by to nie mogła się tak też zlać, bo to nie. Dobra. Trochę płynu na twarz. Trochę szamponu. Trochę na całe ciało. No. I to jest dla dzieci, więc ja tego nie używam. No. To się wytrę. No. Okej. I ten ręcznik, o ten jest w tym jednym domku przy szkole, jak coś. Bo nie mogłam nigdy znaleźć pusi dla chłopka. W sensie pusi, czyli takiego jakby ręcznika. Jak robię rodzinę, jak jest mała dziewczynka i chłopiec i nastolatka. Dobra. Zrobię sobie peeling, znaczy nie wiem jak to nazwać. Trochę tym pojeżdżę. Zapomniałam jak to się nazywa, ok? Tym kamieniem trochę. Okej. Biorę pędzelek do ręki. I trochę tego. Nie, to przecież zmywa. To nakłada. To mi daje maseczkę. Znaczy potem mogę ją założyć jakby. No. I posiedzę sobie parę minutek. 15 minut później. Okej. Mogę to zmyć. I to jest poranna rutyna. Poranna rutyna znaczy się. Bo porannej u mnie nigdy nie było. Dobra, zmywam. No. Wstawaj. Polskiego grzyba. Ładnie się wstawaj. Wstawaj, Boże. Myślałam, że jest zamkniętego, ale nie. Takiej rodziny się nie da. Pakuję się do tej torby. Ej, ta torba jest szpitalna. Dobra, to idę tak. To nie liczy się coś kupię nawet jakbym chciał. Dobra, i nie bełkocz tam. Dobra, już po.
Wstajemy, Lilusiu. Dobra. Cieplejsza czapeczka dzisiaj zdecydowanie. W ogóle możecie pytać, kto już nosi rękawiczki. Ja noszę rękawiczki. Do szkoły jak idę, bo jest zimno, okropnie zimno rano. Chcę, żeby było lato. Łe. Dobra, dam jej papę zieloną. No, wcinaj. No, pyszna papunia. Najadłaś się fest. No. I mała jeszcze będzie miała drugie śniadanie potem. Tylko ona je pierwsze i drugie śniadanie. No. Kurczę, mleko, no, ty. No, chodź. Bierzemy Monia i czapeczkę, żeby cię ogarnąć w kibelku. Smoczek wsadzimy do zlewu. Ciebie wsadzimy do wanny. Dobra, się tam tu... Poczekajcie, bo nie chcę, żeby miała malutka gąbkę ze wszystkimi. Jak tak się o nią dba, to żeby chociaż miała jedną gąbkę do kąpieli. No, i tak potwierdza, prawda? Prawda, człowiek? No, widzicie, nawet odpowiada. No, mądry piesek. A masz dopiero pół roczku. A taka mądra z ciebie dziewczynka. Tak, ty mądra, ty. W ogóle jest tak zimno na dworze, że normalnie to ona w zimie będzie kurtkę nosić. I to nie tylko swoją, tylko też moją. Dobra, już włączamy wodę, bo się ojciec będzie pruł, że co tak dużo wody używasz. No dobra, jeszcze tutaj. I jeszcze trochę tu. No i o tu. No. Cichuteńko. Cicho. Okej, podniosę trochę to, żeby nie wchodziło wam na łeb. Tobie i twojej, nie tej starszej, starszej, tylko trochę starszej siostrze. Nelly w sensie, no łeb to. Okej, trochę tego. Trochę tego. Trochę tego. Pudru trochę. W ogóle nie wiem, czemu się w sobotę zepsuło takie coś, że nie można kłaść tych dzieci. Kiedyś można było je ich kłaść na przebieg. Dobra, okej. Umyję ci ząbki. No niby ma tam otwartą buzię. Dobra, myję, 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 myję.
No. Mam ci już ogarniętą prawie. No do perfekcji mam ci już ogarniętą, hehe. No, okej. Siadaj sobie tam. Masz tablecika. Nela, wstawaj. Pocio. Po prostu. Czyli pocio. Nie wstaję, jak nie muszę. Jak nie mam przedszkole? Nie masz. To nie wstaję. Rozumiesz? Nie wstaję, jak nie mam przedszkola. Ale jest 10:00, Nela. A dobra, chyba że jest później niż 8, bo do przedszkola mam na 9. Plecaczku mój dzisiaj się nie przydasz. Ale jutro się przyda. A czemu ja dzisiaj nie idę? Ty z Nelą dzisiaj nie idę, bo nic nie stanie. Boże, przecież ty masz zabawki. Ubiorę ci coś luźniejszego. Czy tablecik jabłkowy. I powiedzieć, ile Nela ma lat i ma 5 lat. Dobra, dość tego tablecika. Masz grzechotkę. Dobra, idziemy obudzić Kaję. Szybciej. Kaja, wstawaj. Po co? No bo jest rano, 10, a jest szkoła? Nie. Ty 11 nie wstajesz. No dobra, to chociaż wyjdź, bo się chcę ubrać, mamo. Chodź, idziemy po twojej siostry. Dobra, szybciej, szybciej. Dobra, ty poczekaj, będzie, ja idę po mamę. Dobra, ty teraz pójdziesz na drzemkę. Więc ściągaj się. Ale zanim pójdziesz w dół, truskaweczkę na deser, taka miała by matka. Zjesz sobie marchewkową papkę. I na deser to masz jabłuszko. No. Pyszne, prawda? No, prawda, prawda. Założę ci opatulak, żebyś nie zmarzło. Śpij. Nela, chodź, idziemy robić śniadanie, a będzie mogła coś patrzeć. Ale no na telewizorze. Będziesz mogła. Kaja, będziesz oglądała tę bajkę, no jak muszę. Jest, czyli tak, czyli tak, czyli tak. Powiedziałam, jak mama będzie kazać. Mama każe, będziesz musieć. No.
Dobrze. Siadajcie. To jest moje miejsce. Przesuń mnie, Kaja, tam bliżej telewizora. Ej, bo zasłoni się ekran. Ty mi zasłaniasz ekran i przełączyłaś moją bajkę. Nie chcę. Nie chcę wiadomości. Nie chcę tego dziwnego typa, u którego jest wiecznie zima. Chcę to. Oj, Nela, Nela. Co nelujesz, mama? Po pierwsze, tak się nazywasz? Więc mogę nelować ile chcę. A po drugie jestem twoją matką, więc tak nie pyskuj do mnie. Dobra, dobra. Od razu bezczelny. No, czemu? No. Dobra. Chcę pić tylko mleka do śniadania. No nie, ci będzie, jak tak bardzo chcesz. I chcę kanapkę. Dobra. Czyli zjem sobie. Żeby to było stare, okej? Tak się stawiam tutaj. Dobra. Dobra, szybko, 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 szybko. I dobra, dla mnie będzie to. Dobra. To moje jajko i pyszne. A, to ładnie. Pamiętaj, mama, że dla mnie kanapki. Tym pysznym masłem. Dobrze, ty kochasz masło orzechowe. Nie. Nie chcę tego dziwnego kota rzucającym się tym. No. Poczekajcie, dodam im piec, jak jest tak zimno przecież. Przecież u każdego się teraz pali. Nie? No. Nie. I no. No, bierzcie i jedzcie. No. Nie. Boże, Nela. Czy ty musisz być taka dziwna? Nie jestem dziwna, jestem jedyna w swoim rodzaju. A jutro może dojdzie coś w tym nie wiem. Niam, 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 niam.
Dobra. Mama. Moja trwa do 10, więc niech będzie tak, do 10, bo mnie nie będzie 10, jak zostawić do rana, nagrywam, to bym nie do 10. Dobra, na niebie jest już u niej. To byłoby tyle. Ja, o ile nie będzie nic zmienione. Zmienione. Czemu to jest zmienione? Zapomniałam, że taka też szczoteczka. Także to byłoby na tyle. Dzisiaj była Lila. I teraz coś wam powiem. I może będzie film, jak obrabowuję bank, ale nic nie mówcie. Mamie, Kai i tacie. Nawet Lilce. Już jestem. Co tam gadałaś? I możecie pisać komentarze i my z chęcią na nie podpowiadamy. Możecie pisać komentarze do wszystkich, czyli do mnie. Za Lilę będę ja odpowiadać, do Nelly, do Kai i do Artura. Także to byłoby na tyle w dzisiejszym filmiku. Widzimy się jutro lub pojutrze.